Trenerze, zima chyba bardzo polubiła GKS Tychy, bo w Wałbrzychu był śnieg, był mróz. Po powrocie tutaj do Tychów jest podobnie. Jak bardzo ta pogoda determinuje wasze przygotowania? No bo zapewne chcieliście już rozpocząć treningi na naturalnej nawierzchni. No i też pod znakiem zapytania stoi ten sobotni sparing z GKS-em Katowice, no bo nadal chyba nie wiemy, na jakiej nawierzchni zagramy.
No wszystko wskazuje na to, że pozostaje nam sztuczna płyta. Na to już nie mamy wpływu, to jest pogoda, więc musimy być do tego jakby przygotowani po pierwsze. No, gdybyśmy mieli oczywiście płyty podgrzewane, no mamy póki co, to też ważne, sztuczną podgrzewaną, ale gdyby była naturalna podgrzewana, to problemu by nie było. Natomiast no, tak nie jest i większość, nie tylko my zespołów się z tym zmaga. Myślę, że znajdę w Polsce kilka dosłownie klubów, może dwa, trzy z ekstraklasy, które mają taki komfort w postaci tej płyty naturalnej, jeszcze dodatkowo podgrzewanej. No ale musimy dalej te przygotowania oczywiście według planu egzekwować, jeżeli chodzi o nasz pomysł na zawodników, egzekwować to, co chcemy grać, to jak chcemy grać, jak chcemy się zachowywać, bo jeszcze troszeczkę jest tej pracy. Ja mam też jeszcze sporo uwag jakby do takich zachowań w pewnych fragmentach meczy. Sparingi oczywiście wygrane, natomiast te wyniki, one może nie tyle nie są ważne, ale nie mogą determinować tego, co robiliśmy, bo wykonaliśmy dużo pracy takiej objętościowej, było widać, no, że chociaż w tym ostatnim sparingu cierpieliśmy fizycznie pod względem takiej dynamiki, ale mimo wszystko dobrze, że bez kontuzji to jest taki jakby dzisiaj najważniejszy wyznacznik, że te przygotowania przebiegają w dobrym kierunku. Teraz Katowice. Sparring, który jest takim już test meczem przed tym, co nas czeka w Łodzi z liderem, więc też chcemy się dobrze przygotować, ale dobrze ten tydzień dalej przepracować, także no te warunki w żaden sposób nie mogą nas tłumaczyć.
Sporą pracę na pewno wykonaliście w Wałbrzychu, bo był czas na pewno na takie elementy motoryczne, taktyczne, też na integrację zespołu, no bo jest między innymi nowy Kacper Skibicki. Dobrze chyba wdrożył się w ten zespół i ważne, że w końcu znalazł drogę do bramki.
Tak, ta integracja też była ważna. Pamiętam, jak przyjechaliśmy i też na drugi dzień mieliśmy taki trening na hali, taki bardziej luźny po tym pierwszym okresie naszej pracy motorycznej, ale potem też nie próżnowaliśmy, bo ta integracja polegała na wyjściu w góry, zdobyciu szczytu Chełmiec. Tam trzeba było naprawdę troszeczkę się postarać w tych trudnych warunkach, bo był śnieg, ale było i wysiłku fizycznego, i takiej i wesoło dosyć, bo schodziliśmy praktycznie, zjeżdżaliśmy Z góry, także no, było dużo zabawy, ale to też integruje zespół i pokazuje, żeby zdobywać cele, trzeba też zdobywać szczyty moim zdaniem, więc tak to chcieliśmy, żeby wyglądało i od poniedziałku już zaczęliśmy dwa razy na boisku, także no tak jak mówię, tej pracy było sporo, bo nawet przed sparingiem ze Ślęzą mieliśmy normalny trening, nie popuszczaliśmy, podobnie było w poprzednich, następnych dniach przed sparingiem z Kaliszem też mieliśmy dwa treningi, także chcieliśmy ten czas maksymalnie po prostu wykorzystać. Po to jest ten okres, to jest normalne, poza tym no, chcemy intensywnie pracować, chcemy adaptować piłkarzy, tak jak mówię, integracja, praca, myślę, że to dało dobry efekt. Fajnie, że ten sparing mimo trudnych warunków udało się rozegrać, bo no było takie zagrożenie, że nie zagramy, co jak wszyscy mnie znają, to ja nie byłem wtedy już w takim momencie zadowolony, więc postawiłem ośrodek na nogach, mówiąc delikatnie, bo uważam, musi być w Polsce profesjonalizm. Jeżeli przyjeżdża zespół, to ośrodek też musi być gotowy na zmienność warunków, także cieszę się, że zaczęliśmy 2 godziny, chyba bodajże półtorej później, ale mimo wszystko zagraliśmy, cel został zrealizowany.
Trenerze, jeszcze na koniec konkrety w trakcie tych ostatnich tygodni, w trakcie tych sparingów, na jakie pytania trener znalazł przede wszystkim odpowiedź?
Na pewno w jakim miejscu się znajdujemy jako zespół i wydaje mi się, że zawsze tego czasu z jednej strony mogło być więcej, ale z drugiej strony to, co jest najważniejsze, to przygotowanie motoryczne. Cieszę się, że ci zawodnicy po kontuzjach wracają do takiej już lepszej formy, jeżeli chodzi o to przygotowanie motoryczne. Adaptują się do tych wysiłków, bo powrót po kontuzjach nie jest nigdy łatwy i przyjemny. Pozostali zawodnicy podobnie. Wydaje mi się, że mimo, że strzelaliśmy dużo bramek, też traciliśmy i to też jakby trzeba te wszystkie sytuacje przeanalizować, bo to była pięta achillesowa i chcemy, żeby, wiadomo, z jednej strony zespół grał ofensywnie i to będzie cel, natomiast też dobrze zabezpieczał, jeżeli chodzi przynajmniej o te fazy przejściowe, to będzie bardzo istotne w tej rundzie, czy chociażby w stałych fragmentów gry, bo tu jeszcze troszeczkę pracy przed nami, to mimo wszystko, żebyśmy lepiej grali w ofensywie. Tu jest jeszcze duży, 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 duży jakby taki wachlarz możliwości, potencjału tego zespołu. I chcemy to wykorzystać, bo nad tym teraz zaczęliśmy tak naprawdę pracować w dobrej współpracy. Nie będę zdradzał szczegółów, z czym to jest związane, bo nie chcę ułatwiać przeciwnikowi, ale będziemy dużo pracować już też pod kątem meczu z ŁKS-em i chcemy, tak jak mówię, wykorzystać też ten potencjał ofensywny, bo uważam, mimo tych bramek, że strzelamy, to jeszcze można było troszeczkę więcej tworzyć, kreować, więcej zrobić.
Pierwszego meczu ligowego półtorej tygodnia to będzie już taki zwykły mikrocykl treningowy, czy ta śruba jeszcze trochę będzie podkręcona?
Znaczy na pewno będziemy starali się utrzymywać, będzie inaczej, bo w tym tygodniu już zaczęliśmy raz dziennie trenować, ale to nie oznacza, że trenujemy z lekkimi obciążeniami, absolutnie. Nie może być tak, że zacząłeś z bardzo wysokiego C i nagle zejdziesz sobie, tak, z obciążeń, bo to jest droga też donikąd. Także będziemy utrzymywać pewną pracę, ale taką intensywności związanej bardziej z dynamiką, ale cały czas, tak jak mówię, no ta praca musi być, intensywność wykonywanej krótkiej pracy na boisku zawodników i na to chcę zwrócić uwagę zawodnikom, też w kontekście tego ostatniego sparingu, gdzie nie wszystko wyglądało tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i to też będą uwagi. Więc przed ŁKS-em podobnie ten mikrocykl będzie wyglądał. To jest dłuższy mikrocykl, bo mamy mecz dopiero w niedzielę, ale musimy się optymalnie przygotować do meczu z liderem, tak żeby być w tej jak najlepszej dyspozycji pod względem, tak jak powiedziałem, intensywności działań na boisku związanych i z ofensywą, ale również po stracie piłki z defensywą.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.